Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Cię w ten wieczór wielkoczwartkowy, w którym rozpoczynamy święte Triduum Paschalne. Chcemy przejść Paschę Chrystusa. Chcemy być w Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu. Dlatego dzisiaj, w ten wieczór, zapraszam Cię, by to, co za chwilę powiem, pomogło Ci przede wszystkim przeżyć sercem te wydarzenia, bo w tym roku inaczej uczestniczymy w liturgii Triduum Paschalnego. Nie będziesz mógł dotknąć bezpośrednio tych wydarzeń, będąc w tych miejscach, do których się zgłosiłeś, ale nic nie szkodzi. Za pomocą mediów będziemy mogli w tym uczestniczyć i przeżywać te wielkie rekolekcje Kościoła, te wielkie wydarzenia. Dlatego zachęcam, wsłuchaj się uważnie w to, co w tej chwili powiem. Dzisiaj ta liturgia rozpocznie się w wyjątkowy sposób, bo już na początku, tego słuchaj uważnie, będą biły dzwony, że rozpoczyna się w Twoim kościele parafialnym, czy też w katedrze liturgia Wieczerzy Pańskiej. Bez tego zamętu związanego z całą epidemią, dzwony biją w czasie śpiewanego hymnu w Eucharystii Chwała na wysokości Bogu, by zamilknąć i dopiero odezwać się na radosne Alleluja, uwielbiające Boga za to, że zwyciężył, że został pokonany śmierć, szatan i piekło, że Jezus zmartwychwstały żyje. Tego uważnie słuchaj, bo one przypominają, że w Twoim kościele parafialnym rozpoczyna się celebracja wielkoczwartkowej uroczystej Eucharystii. Kiedy przyszedłbyś do, do kościoła na przeżywanie tej liturgii, pierwsza rzecz, która powinna rzucić Ci się w oczy, tym razem tego jednak nie będzie, bo msze święte Wieczerzy Pańskiej będą bez udziału ludu, powinno być puste tabernakulum. Tam, gdzie przechowujemy Najświętszy Sakrament, gdzie jest żywy, obecny Chrystus. Dlaczego puste? Bo Wielki Czwartek rozpoczyna się nowy cykl sprawowania sakramentów. Rano w katedrze, w każdej diecezji biskup poświęca oleje. Oleje, które później będą używane do sprawowania sakramentu, namaszczenia chorych, bierzmowania, czy też namaszczania ołtarzy. Yy, dlatego jest puste. Tabernakulum. Zazwyczaj, kiedy wchodzimy do kościoła, to jakby szukamy, by uklęknąć, oddać cześć Chrystusowi w Najświętszym Sakramencie. Słowo stało się ciałem, zamieszkało pośród nas. To się dzieje w Eucharystii. Ale tym razem powinno być puste.
No właśnie, zachęcam Cię tutaj w tej chwili, byś tak się zastanowił, czy Twoje przykleknięcie na jedno czy też dwa kolana wyraża naprawdę cześć, miłość, uwielbienie do Boga. A może w ten wieczór, ten wieczór wielkoczwartkowy, kiedy zabrzmią te dzwony, kiedy będzie sprawowana Eucharystia, uklęknij w stronę Twojego kościoła, tam gdzie jest Najświętszy Sakrament, oddaj cześć Chrystusowi, ale nie tylko tego wieczoru. Niech to uklęknięcie naprawdę będzie wyrazem miłości, że On jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Tego wieczoru gromadzimy się jako jedna rodzina dzieci Bożych. Wszyscy, wszyscy wokół stołu. Stołu wyjątkowego, jakim jest ołtarz, na którym sprawowana jest Najświętsza Ofiara. Ale Wielki Czwartek Chrystus nie tylko ustanowił ten Najświętszy Sakrament, ale także drugi sakrament, dzięki któremu Eucharystia może być sprawowana. Sakrament kapłaństwa. Że w ten wieczór warto pamiętać o swoich duszpasterzach, kapłanach, wysłać im życzenia, więcej by się za nich pomodlić, więcej by prosić, by nie zabrakło tych szafarzy tej wielkiej, świętej tajemnicy naszej wiary, jaką jest Eucharystia. Mówiłem przed chwilą o ołtarzu. Do ołtarza możemy podejść wszyscy wokół. On staje się centralnym miejscem każdej Eucharystii. Ale właśnie w ten wieczór nam przypomina to wielkie wydarzenie. Chrystus, zanim poszedł, by za nas umrzeć na krzyżu, ustanowił Eucharystię, zostawił nam pamiątkę żywą swojej obecności właśnie w Najświętszym Sakramencie, na ołtarzu. I po zakończonej liturgii, kiedy skończy się Najświętsza Ofiara, Wielki Czwartek, ołtarz jest obnażany, czyli zdejmowany jest obrus yy, i ołtarz stoi samotnie, przypominający nam Chrystusa, bo On go symbolizuje. Ale w parafiach jest czasami taka możliwość, duszpasterze zapraszają, by podejść i ucałować to miejsce, ten znak, by oddać mu cześć, bo tu przychodzi Bóg, żywy i prawdziwy. Mam nadzieję, że kiedyś będzie miał okazję to uczynić, by uwielbić Boga za to miejsce, w którym On przychodzi, by nas karmić swoim ciałem i krwią. Ale idźmy dalej. W ten wieczór czytana liturgia słowa przypomina nam, tak jak na początku powiedziałem, że gromadzimy się tak jak rodzina izraelska. Najpierw przed wiekami, Księga Wyjścia o tym przypomina, by przygotować się do Paschy, do przejścia, wyjść z Egiptu do ziemi obiecanej. My jesteśmy już tym razem inaczej. Jesteśmy z Chrystusem, to Jego Pascha, do Niego jesteśmy zaproszeni, by razem z Nim przejść. Dlatego Jezus w ten wieczór dokonuje rzeczy niesamowitej. Nie tylko ustanawia te dwa sakramenty, Eucharystii i kapłaństwa, ale daje nam pewien nakaz. Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali. I tym nakazem staje się tak zwany mandatum, nakaz.
Nakaz, by tą miłość czynić bardzo wyraźnie i konkretnie. Stąd ta miednica dzisiaj i prześcieradło, które przygotowałem. Właśnie Jezus ten wieczór bierze miednicę, bierze prześcieradło i klęka u nóg apostołów, aby im obmyć nogi. Na znak, że staje się prawdziwym sługą. Ten znak, gest czynili tylko niewolnicy wobec swoich panów. To tylko pokazuje, jak Chrystus się uniżył, że chce nam obmyć nogi każdemu z nas. Tak, w ten wieczór czyni to dwunastu apostołom i na wzór tego dwunastu mężczyznom jest, są obmywane nogi. Pamiętam, wrócę tylko takiego wydarzenia króciutko, szybko w Gorzycach, kiedy prosiłem zawsze dwunastu mężczyzn i jeden z młodych przebywających tam w tym ośrodku, niepełnosprawny Kuba, tak to przeżył to wydarzenie, że nie spał całą noc. Takie było dla niego to mocne doświadczenie. Mówił tak, jakby mu sam Chrystus obmywał nogi. No właśnie w ten wieczór spróbuj wejść w to, że On Tobie umywa nogi, bo chce Ci służyć, chce Ci dać zbawienie, chce Ci dać samego siebie. I Eucharystia dalej trwa. W tym roku ten obrzęd będzie pominięty ze względu na brak udziału zgromadzonego ludu Bożego. Po obrzędzie mandatum jest modlitwa wiernych, uroczysta, modlimy się za wszystkich. Później ma być uroczysta procesja z darami. Nie tylko przynosimy chleb, wodę i wino, ale mamy też przynosić to, co ma wyrażać tą miłość. I często też w parafiach przynoszą są bochenki chleba w koszach, aby później rozdać, bo my mamy naśladować Chrystusa w Jego miłości. Nie możemy tylko zatrzymać się na sobie. Mamy z tą miłością, z tym misją, zadaniem dotrzeć do wszystkich. Mamy służyć wszystkim. Jesteśmy do tego wezwani, zaproszeni. W końcu nosimy imię chrześcijan. Jesteśmy Chrystusowi. I Eucharystia dalej trwa w sposób uroczysty. W ten wieczór będzie to Eucharystia, powiesz, tak jak zawsze, a jednak nie. Bo ten wieczór mówi nam o ustanowieniu Eucharystii i kapłaństwa. I Eucharystia zazwyczaj nie kończy się błogosławieństwem, w ten wieczór tak, ale ze względu na tą epidemię to się zmieniło. Ale jak powiedziałem na początku, ona będzie trwała dalej, ta liturgia. Na chwilę na ołtarzu Najświętszy Sakrament jest adorowany, okadzany, a później jest przenoszony do tak zwanego ołtarza wystawienia, tak zwanej ciemnicy, gdzie chcemy być przy Chrystusie. Najpierw do północy z wdzięczności, uwielbienia, dziękczynienia za to, że, że jest w Eucharystii z nami. Nie zostawił nas. Jest z nami aż do skończenia świata. A po północy ta adoracja już ma wymiar czuwania z Chrystusem samotnym, który przygotowuje się na cierpienie. Może właśnie w tą noc zachęcam Cię, może szczególnie godzina dwudziesta trzecia do północy, adoruj Chrystusa. Bo Chrystus prosił swoich uczniów, czuwajcie, módlcie się. Nawet z takim wyrzutem w pewnym momencie w ogrodzie Getsemani mówi, jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną. To właśnie z tych słów wzięła się tak zwana godzina święta. Czuwanie z Chrystusem z, z czwartku na piątek od dwudziestej trzeciej do północy. Ale z tego też się wzięła adoracja. Być z Chrystusem przez godzinę. Może znajdź tej nocy jakąś godzinę nad ranem, nie wiem, o północy, trochę wcześniej. Spróbuj się wyciszyć, na ile to jest możliwe w twoim, do, twoim domu. Klęknij, zwróć swoje serce, a przede wszystkim twarz siebie całego w kierunku kościoła parafialnego, czy też katedry, bo może tam mieszkasz. I adoruj, trwaj. Trwaj przy Chrystusie w Najświętszym Sakramencie. Mam nadzieję, że te słowa krótkiego komentarza, właściwie takiej katechezy, wprowadzenia pomogą Ci, jak mówiłem na początku, przeżyć sercem to, co będzie. A w przyszłości życzę Ci, byś mógł osobiście wziąć udział w tej liturgii już inaczej, bardziej świadomie i bardziej głębiej, by być uczestnikami tego wielkiego wydarzenia. I każda Eucharystia, której po zakończonej epidemii będziesz mógł uczestniczyć, będzie wyrazem wdzięczności za to, że On jest w Najświętszym Sakramencie, Jezus Chrystus. Życzę Ci owocnego przeżycia. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.